No widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj pogramy sobie w, tak jak mi pisaliście, w Last the Leave, czyli w tą grę. No to sobie w nią pogramy. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. I pogramy sobie, jak jeszcze zdążę, to we Floor is Lava. No, to mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba. Już i zostawcie łapkę w górę. A próg na następny odcinek to jest 5 łapek w górę, a nie 4 jak zawsze, bo tak. No bo skoro wstawiacie tak dużo łapek w górę, to muszę robić większe progi w takim razie. No to będzie na 5 łapek w górę, to kolejny odcinek. No to gramy. Last the Leave, fajna gierka w Robloxie. Tutaj ten, ja mam takiego skina w Roblox, jakby co. Się nie rzucajcie. Takiego skina mam w Roblox i sobie pogramy. A jakby ktoś pytał, czy mam Robuxy, to nie mam Robuxów. Bobux. Bobux. Czekam na gierkę. A nie, bo tu play można kliknąć. Co, jak tu się gra? Zapomniałem, jak tu się w tej grze... Musi się uzbierać 200 graczy, a jest 141, mi się wydaje. I wtedy dopiero gra ruszy, bo mnie powinno już tepnąć. Nie wiem, czemu mnie nie tepa. Nie wiem, tutaj coś może trzeba kliknąć? No nie. No ja chcę grać. Czemu mnie nie tepa? Co się stało? O dobra, już. Last the Leave. Mamy tutaj, gra polega na tym, że mamy tutaj kółko i musimy się chronić przed kataklizmami, jakie nacierają na graczy tutaj. Zobaczymy, jaki będzie pierwszy kataklizm. Tu można o, ktoś kupił. O, tam jest wagon z Mr. Beastem. Tu można w ogóle sobie kupować kataklizmy, ale to za Robuxy. Za Robuxy można sobie kupić kataklizmy i... No, oha. Aha.
Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Ktoś... To było takie dziwne obby. Nie wiedziałem, jak na to się wchodzi i pospadałem trochę. A czekamy na następny kataklizm. Chyba kółko się zmniejszyło. O nie, co to jest? Co to jest? Jeszcze tego nie było. Ja już w tę grę kiedyś grałem i tu nie było tego statku, gdzie bombardują jakimiś petardami, czy co to w ogóle jest. Jedna osoba tam ma bardzo mało HP. Z 27 graczy. O, ta osoba ma bardzo mało HP. Dima się nazywa. Oj, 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 oj. Zobaczymy do ile... Obstawiajcie w komentarzach, ile ja przetrwam. Ile ja przetrwam. No co jest? O! Tym razem mi się udało, widzicie? Taka podłoga się robi później. Tym razem mi się udało. W ogóle jest 27 graczy aż. Ludzie się trzymają, trzymają się, to ja też się trzymam. Jak się wyjdzie z kółka, to się nie kile, tylko obrażenia dostajesz. Kolejny wagon z Mr. Beastem. Tam na niebie jest. O nie. O nie, to jest śliska podłoga, prawda? Dla mnie tam nie jest jakaś ta śliska podłoga, ale... Co? Pilot. Co to? Co ja tu mogę robić z tym pilot? Dobra, nie wiem, co to było, napiszcie w komentarzu, co to było. O nie. O nie! Kula do kręgli. Jak ktoś tu stał, to już naprawdę. Tam jest w ogóle cały czas wagon z Mr. Beastem. Ja nie wiem, o co z tym chodzi. Za bardzo. Co to są jakieś latające buty? Co to jest? Co to jest za jakieś latające buty? Widzicie to? Jakieś latające buty. O nie, tornado. Dobrze, przeszłem tak, żeby tornado nie robiło jakiegoś wielkiego wrażenia. Dobrze. W ogóle teraz szukam na odcinki muzyki, więc za kilka odcinków prawdopodobnie, jak wymyślę jakąś pasującą muzykę, to będzie muzyka. Tak, tak, tak. Uuu, uuu, wiatrak! O nie, wiatrak, prawie wypadłem, widzieliście? Prawie wypadłem, cały czas jakiś kataklizm. 19 osób tylko zostało.
Ojej, przetrwałem do levelu drugiego. O, chyba nie przetrwałem. Wiatrak czemu? O, muszę chyba na bokach chodzić, bo na bokach nie masz takich wielkich kataklizmów, chciałem powiedzieć. No dobra. Tutaj nic takiego strasznego nie ma, tylko jakiś lód. O nie. Pociąg! Pociąg! Który się wykoleił. Dobra. To jeszcze więcej pociągu będzie, czy to tylko tak dobra? Jeden pociąg, a tory zostały na dworze. Tory z nami chciały zostać, ale pociąg sobie pojechał. O nie, tego nie lubię. Najbardziej, tego level najbardziej nie lubię. Tego się nie da przetrwać. Są kule śnieżne. Tego się przetrwać nie da. Jak dostaniesz taką kulą, to wylatujesz poza mapę. To jest najgorszy level świata, ale jakoś to przetrwałem. Widzicie, ja jestem kozakiem i to przetrwałem. Co to jest Dark Luka? Co? Gościu, co ty robisz? Nie no dobra, nieważne. Coś się stało. <gasps> Co się stało? Tam osoby zostały na dole, hihi. To jest za kratka wentylacyjna. Co tu się... Po co te słupy się pojawiły? Się zastanawiam, naprawdę po co te słupy się pojawiły. Ojoj, piłki. Tylko nie piłki. W ogóle jest to drugi odcinek z Robloxa, szybko. Aha, moje, ja tu pierwszy wskoczyłem. <laughs> Ja tu pierwszy wskoczyłem i ja tego pilnuję. Ja tu pierwszy wskoczyłem. Nikt tu nie ma skakać, tylko ja. Jakieś bomby tu strzelają. Po co są te słupy? Ja się zastanawiam. Co jak teraz spadnę na dół, to dostanę jakieś obrażenia? Nie wiem. Oj, jaka wielka kula przeleciała obok mnie. 18 osób zostało. Co to jest za szpikulec? Co? Aha. Okej? To było śmieszne, okej? Chciałem przetestować, co to był za szpikulec. Return to the lobby. A dobra, to by było na tyle z tej gry. Jeśli chcecie taki pełnometrażowy, 20-minutowy film z tylko tej gry, to napiszcie w komentarzu, co chcecie.
Ten odcinek z tej 20-minutowej, a dzisiaj sobie zagra tylko z tej gry. A dzisiaj sobie zagramy jeszcze w Floor is Lava. I tak, następny odcinek prawdopodobnie z Robloxa będzie już z Rainbow Friends. Dobra. Teraz musimy czekać, aż mnie tepnie. Ui, tepać mnie. Tepać mnie. Za 12-11 sekund będzie. Tepać mnie. Oj, oj. Piramida. Level z piramidą. Zaraz będzie lawa. Mam nadzieję, że nie dosięgnie. Ten gościu tam wszedł. Co się stało? Jak ten gościu tam wchodzi? Co się stało? Jak oni tam wchodzą? Co jest? Powiedzcie mi, jak ten gościu tam wszedł? Ten, co stoi tam na górze. Jak on tam wszedł? To nie mam bladego pojęcia. Dobra, widzowie, musiałem zrobić małe cięcie. Ale już ten. O nie, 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 nie. O nie, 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 nie. Za 40 sekund będzie kolejna mapka. Już mamy kolejną mapkę. Jakby co. I zaraz będzie kolejna lawa. Nie. Się prawie nie wyrobiłem. Dobra, wchodzimy na sam szczyt tego budynku. Na sam szczyt tego budynku musimy wejść i... O. I tu już lawa nas nie dopadnie. W ogóle mam cheeseburgera. Który jak macie dźwięk włączony. Ja nie mam dźwięku włączonego, bo prawa autorskie, a tak to ten. To on taki śmieszny dźwięk wydaje. Cheeseburger to się nazywa. Taki dźwięk wydaje. Cheeseburger. O, dobra. Kolejne osoby przetrwały. Kupmy sobie coś chyba ze sklepu. Czekaj, Gears, o. Mogę sobie kupić 80. Nie, nie mogę. Mogę sobie coś kupić, na przykład, o.
Mi się wydaje, że lepiej tutaj zostać po prostu na spawnie. I nic nie robić, to wtedy lawa was nie dosięgnie, bo czasami się tak dzieje. Wiem sobie jakiegoś słodycza. O, ja jeszcze mam tu loda, widzicie? Wiem sobie słodycza jakiegoś, cukierka czy co to. Nie wiem, co to robi. Tak w ogóle dalej nie wiem, od czego jest latawiec. Bo można nim latać, ale... Tak, można nim latać. Aha. No i zleciałem tak, że jest masakra po prostu. Patrz, jak tam domy nurkują. Aha, to trzeba byłoby być i tak na domach. Wiem przynajmniej, jak ten latawiec działa, bo zawsze nie wiedziałem, jak on działa. Dobra, tam się ten... Zaraz mnie powinno tepnąć. Sobie zagramy jedną taką rundkę i kończę odcinek. Następny odcinek nie mogę wam powiedzieć, czego będzie, jak zawsze. Musicie czekać do następnego odcinka, który prawdopodobnie będzie w piątek albo w następny wtorek. W weekendy nie ma odcinku, bo w weekendy ja jestem zajęty. Tak to można powiedzieć. Dlatego nie ma w weekendy odcinków. No, czemu mi nie tepło? Czemu mi nie tepło? Czemu tam już jest kolejna mapka, a mnie nie tepło? O co tu chodzi? O co tu chodzi? Ja naprawdę zastanawiam, o co tu chodzi. Tam z takimi z rekinami taka mapka. Jest obby po rekinach. Obby po rekinach. Jak to fajnie brzmi. No, bo ja chcę to... No czemu mnie nie tepło na mapkę? Czemu mnie nie tepa na mapkę, się zastanawiam. W końcu mnie tepło na mapkę, o. Widzicie, jestem na mapce. Pyk, wchodzę se pod Aha.
Aha, muszę jeszcze raz. Dobra, tu już nic mnie nie powinno złapać. Tylko mogę wskoczyć na rakietę. Ale rakietę chyba zaleję, wiecie. Rakietę chyba zaleję, więc nie warto skakać na rakietę. Bo rakietę zaleję. Patrz, jak tam domy nukleowe. To są pieniążki, ale te pieniążki chyba nic nie dają. Z tego co wiem. Nie można coś tam kupić, chyba za Robux, jakieś tam rzeczy. Ale one nic nie dają. Co się dzieje? Drabina tak odskoczyła, to jest chyba jakiś nowy level, bo tu drabina tak odskakuje. Kolejny odcinek z Robloxa. Jak tutaj będzie 5 łapek, to kolejny odcinek z tej nowej serii z Roblox. Za niedługo wrócimy sobie też do Minecrafta. O, to jest ta mapa z rekinami. Nie wiem, czemu wtedy mnie nie tepło na tego rekina. Ale tak jak... Ile tu jest osób, no? Ile tu jest... Tu jest jakieś obby głupie, co? Co? To jest jakieś głupie obby. No, przesuń się, dziewczyno, no co się dzieje? No, co się dzieje? Czemu tu nie można skakać? Co się dzieje? Aha, wpadłem do lawy, super. Dobra, to w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeszcze mi się mapa zbagowała, jeszcze mi się kamera zbagowała, jeszcze mi się wszystko zbagowało. Na koniec odcinka ja już tą grę nie gram. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Papatki i do następnego odcinka. Bye bye.